Witam, to jest jabłoń, którą pokazywałem rok temu podczas przecinania. Dzisiaj pokażę ciąg dalszy tego cięcia. Cięcie jabłoni można wykonywać, jeśli pogoda jest sprzyjająca, to nawet od połowy stycznia, o ile nie ma dużych mrozów. Powinno się ciąć w dzień suchy, kiedy ta wilgotność powietrza nie jest zbyt wysoka, żeby rany nie były narażone na wniknięcie chorób. Do cięcia używamy ostrych narzędzi, zdezynfekowanych. A więc zaczynajmy. Pierwszą rzeczą, którą robimy, jest wycięcie pionowych pędów, czyli wilków. Wycinamy je tuż przy nasadzie. Te wilki właściwie korzystniej jest yy, latem, kiedy jeszcze są niezdrewniałe. Yy, to wtedy możemy je bardzo łatwo wyrwać. Trzeba to robić do końca czerwca. Wyciąłem już część wilków. One mają to do siebie, że co roku wyrastają. Można powiedzieć, że jeśli je przycinamy zimą, to z takiego wilka nawet może kilka wyrosnąć później. No i ja mam taki sposób, żeby nie wyrastało ich tak wiele, że pojedyncze pędy zostawiam w pewnych odstępach na drzewie i drzewo później swoją siłę, którą przeznaczyłoby w te dzikie pędy, to przeznacza właśnie w te, które ja zostawiam, a nie w wytwarzanie nowych. I tym sposobem jest mniej cięcia, z tym, że tutaj na tym drzewie, jak widać, te pędy, które są zostawione, przynajmniej moim zdaniem są trochę, są trochę za gęsto już. Ta jabłonka się zagęściła i właśnie teraz będę redukował ich ilość. Wytnę te mniejsze ze środka, żeby ułatwić dostęp światła do owoców. Tutaj wytnę te dwa ze środka.
Tutaj ten środkowy usunę przy samej nasadzie. Wyciąłem już te zbędne gałęzie, o których mówiłem wcześniej. Teraz jeszcze będę y, przycinał górną część, y, żeby utrzymać formę stożka, żeby górne gałęzie nie zacieniały tych dolnych. No dobrze, mamy już wycięte te gałęzie. Teraz jeszcze ostatnią rzeczą, którą będę robił tutaj, to będzie wycięcie reszty wilków, których wcześniej nie wyciąłem, i będę jeszcze prześwietlał, to znaczy będę wycinał gałęzie tam, gdzie jest ich za dużo, gdzie się krzyżują albo są jakieś wadliwe. Jeszcze jedną rzeczą, o której chciałem powiedzieć, to jest to, że będę wycinał te tak zwane czopy, które są tutaj, zostały po skracaniu wilków z ubiegłych lat. To jest raczej niedobre dla drzewa. Lepiej jest wyciąć tu na równo z konarem. No i tak to powinno być przycięte na tak zwaną obrączkę. Wtedy ta rana się łatwo goi. Przycinając staramy się wycinać pędy krzyżujące się, takie, które w jakiś sposób są, no można powiedzieć, wadliwe według nas. Tak wygląda jabłonka po przycięciu. Efekt końcowy. Na koniec jeszcze dodam, że wszystkie te większe rany, które powstały po cięciu, powinno się zasmarować jakąś maścią ogrodniczą, najlepiej z dodatkiem jakiegoś preparatu grzybobójczego, żeby po prostu zapobiec wniknięciu chorób. W tym odcinku to już wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę i zachęcam do oglądania pozostałych filmów z serii Cięcie drzew owocowych.